No tu masz po prostu pokazane.
Dobra, czekaj. y, Interact, pick up, e, chodzić.
E... A, ja mam po prostu tylko to i X i A. Zapamiętałeś?
Kont... Control. Dobra, kojarzę.
Daj tego burgera na podłogę, żeby po prostu był lepszy w smaku.
Mi nerwy siadną.
Ale szybko wydajemy.
Ja nie mogę. Co jest?
Ale prędkość, pa. I cyk.
Ta bułka jest jakaś psychiczna.
Już czyścimy. Znaczy, nie, znaczy możemy wyczyścić klientów. Możemy im jeszcze wyczyścić żołądki. Ale... Weź tam dodaj...
Tabletkami na przeczyszczenie?
Weź tam i dodaj... No właśnie, środki na przeczyszczenie. To właśnie miałem na myśli. No, może jeszcze kreta jakbyś znalazł, to by było spoko. <clears throat>
A ten proszek.
No tak, ten proszek myślałeś, że w prawdziwego kreta?
O, w sumie.
W sumie byłyby smaczniej. Smaczniej, zdrowiej.
Ale zależy jaki.
<laughs> Żryj.
Trzeba coś...
Nie ma lepszych niż my.
Jak się biło ludzi?
E, to było jak złodzieje, ja tylko jeszcze chyba nie mam odblokowanego.
No, szkoda.
No szkoda.
Ale da się bić klientów i tak.
Pobiłbym ludzi. Gry powodują przemoc. Gry są złe, zniszczą cię.
Gry są złe! Zniszczą cię!
No i to tyle. Ale jesteśmy dobrzy. Dobra, e, słuchaj, czekaj chwilę.
Mm, czekaj.
Bo jeżeli damy sałatę, to zaczną przychodzić te zasrane biegaczki.
Drinki są dla ciebie.
Czekaj, bo będą... Chciałem powiedzieć, że będą przychodzić te zasrane biegaczki, żeś po prostu dał mi napoje, bo ja się sobie z tym poradzę.
Walić biegaczki. Walić biegaczki.
Dobra, daj mi, nasz, daj mi tutaj bułę z... E, czekaj, jak, jak, jak było to zamówienie SpongeBoba tej grubej ryby?
Nie wiem.
Poczekaj, ja sobie zaraz, ja sobie jeszcze mówię ci. To było I will take double triple Bossy Deluxe e, on a, on a raft, czy tam, czekaj, ja ci zaraz przeczytam.
I'll take a double triple bossy deluxe on a raft, four by four animal style.
Co się ludzie tak dobrze odżywiają teraz? Wysłuchaj, jakby, wysłuchaj mnie, okej? Jakby ja bardziej zdrowe odżywianie. Ja się jedynym czym odżywiam, to od paru dni odżywiam się jedynym czym, to po prostu bułką tartą i... Nie wiem, chyba kretem z wodą.
Dawaj, szybko, szybko, szybko.
I kretem z wodą.
Yeah.
No i chuj.
Ważne, że nikt nie wyszedł.
No, zaraz się to zmieni.
No ja pierdolę same sałatki. Weźcie coś normalnego, a nie sałatki.
Ja robię sałatkę.
Walić wasze sałatki, tylko mięso. No ja pierdolę, drzota.
O nie.
Szybko. Szybko.
No nie, niech się zabije. Krisu, mięso nam się spali.
Szybko. Kurwa! Tylko nie mięso!
Okej.
Surprise, motherfucker.
O nie.
Kurwa, kolejna! Nie! Nie. Ach, nie dał rady. Dobra, na szczęście sama sałata.
Daj jej.
Nie zesraj się. <clears throat> Już ją na drugich tych tacach.
Surprise, motherfucker.
Kurwa, kolejna. Kurde, kolejna.
No idź do niej.
Super, du, super sałatka.
Gówno słodko.
Ruchać wasze sałatki. No, słuchaj, ja czekam, aż przyjdzie jakaś taka, jakaś osoba, nie? Zamówi po prostu burgera bez mięsa, tylko sama sałatka w środku. Takie...
Popłakałbym się.
Ble.
No nie wiem, czy bym im zaserwował.
Nie, słuchaj, to byłby jedyny przypadek, gdybyśmy nie zaserwowali klientowi. O, no to, no, no to G G. Ej, dobra, e, słuchaj, może nazwiemy jakieś te burgery po jakichś, nie wiem, nazwach. Na przykład, kurwa, sałatka. E, na przykład, nie wiem, e, e, tego z burgera z wszystkim nazwiemy po prostu burgera e, z wszystkim. E, burgera z, z sałatą nazwiemy burgerem z sałatą. E, burgera z pomidorem nazwiemy burgera z pomidorem.
Ja nie mogę.
A zwykłego burgera zwykłego burgera. Co ty na to?
Ja nie mogę.
Świetna nazwa, nie?
Popłaczę się zaraz. O, krytyk.
O, no to trzeba go lepiej usłużyć. Kroi wszystko.
Biegaczka się zaraz posika Krisu.
Dobra, ją jebać, krytyk jest ważniejszy. Burger z wszystkim, dawaj. Tutaj.
Traktujmy wszystkich równo. Znaczy nie, biegaczki powinny... A, szczególnie powinniśmy walić, ale dobra.
<laughs> Ja się teraz zastanawiam, czy będę mógł to dać na YouTube'a, czy raczej nie. Ale chyba myślę, że będę mógł to dać na YouTube'a. <laughs> O, krytyk się wywalił. No teraz możemy sobie, nie wiem. Przynieść ci kolę?
Mi?
Tak, chcesz niebieską czy czerwoną?
Mm, niebieska to kola.
No okej, masz, masz tutaj.
Znaczy nie, czerwony to kola.
Rebudowa.
Zobaczmy, co nam to zmieniło.
Więcej stolików.
O, ja nie mogę.
A nie, czekaj, tam są jeszcze lady, to będę miał wygodniej.
Dla nas...
Ale to już niekoniecznie. Co wszyscy same sałatki żrą? Sałatki są niedobre. Znaczy nasze, znaczy nie, że są niedobre, tylko nasze są niedobre. W ten sposób.
No dokładnie.
Jeszcze biegaczka.
To niech się nie zesrę.
Czekaj, trzeba je zrobić, bo się rzeczywiście zesra.
Nie na mojej warcie.
Weź jeszcze tym dwóm daj.
Kurwa! Kolejna! Ale przynajmniej talerz miałem tu blisko to.
Nie, te...
No. Ale co przy okazji chciałeś? Aha. Ale zarabiamy dużo. Czekaj. Running shoes, running shoes, running shoes.
Yy.
Co jeszcze mamy? Frytkownicę mamy, ale nie stać nas. E, może mo more boots?
Ej, to co, co, co ty na to, żebyśmy teraz poszli do y, Meksyku? Biegaczka. Na zepsucie humoru.
Yeah.
Ty gdzie idziesz?
Pachołek.
No spoko.
Yeah. Uh-huh.
Nie wiem, tu go zostawię.
Mhm. Mhm.
Pa. Pa, jak obsługuję tego klienta. Walę napój, ale w taki sposób, żeby on się wylał, nie? Teraz pa, on się wylewa. I teraz dajemy dopiero. Jeżeli tak nie zdążymy. Pachołek.
O, pod Z się bije.
Pachołek. A ty masz to pod C, to czekaj, ja muszę znaleźć przycisk, pod którym ja mam to napadzie. Możemy kupić oba. Ej, bo fryty ci się tak trochę przegrzewają.
Yeah.
To nic.
To nic, będą żreć takie. Fryty. Dobra, jeszcze minutka. Bum. Bum, bi, ma, bum, bam, bam, bam.
To teraz lecimy do Meksyku.
No i oczywiście, że tak. Kupujemy samolot i lecimy. Słuchaj, jako już mam grzyba, nie? Na tym profilowym, to nie powinienem być teraz Grizu?
Powinieneś to pokroić, chłopie.
A.
A już się pozapominało.
No trochę. A wiesz ogólnie co jest fajne w, ty, w, tym, w tym? Że patrz. Pa, jak ja trzymam tą patelnię. Nieźle, co?
No. Co w tym takiego innowacyjnego?
Zajebista mechanika trzymania patelni. Tortilla na cienkim cieście. Oj, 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 amigo, ciocia. Ej, czekaj, bo ty mówisz trochę po hiszpańsku, powiedz coś.
Co?
Nie wiem, cokolwiek.
No ale co?
Nie wiem, na przykład powiedz, nie wiem, ee... Możesz powiedzieć nawet zdanie jakieś totalnie bez kontekstu na przykład, nie wiem.
Jakbyś mi podał jakiś przykład, to bym ci mógł powiedzieć, no ale... Nie mam pomysłu.
Gitarograjek.
Co?
Gitarograjek. Piciu.
Takie słowo w ogóle istnieje w polskim?
Baton to gitarograjek. Okej. To jest alkohol?
Nie wiem.
Yeah.
Przynieś garnek. A, dobra.
Garnek. Mortiu, dawaj mi to tortillę.
To co za menu?
Omagamy. Pamiętasz, jak on działał, czy nie?
Pomagamy. Nie.
Bo że on zapominał. Między innymi mieliśmy tą jedną akcję, nie? Że on, e, ten, mieliśmy tego kurczaka, nie? I to. I sobie daliśmy, to mięso daliśmy do czegoś innego. I on faktycznie chciał kurczaka, przez co wygraliśmy.
A, no to pamiętam.
Dobra, ser czy... Nie, ser tylko. Pamiętam jeszcze, jak chili się robiło. Znaczy...
Tak, mieliśmy wtedy garnek.
Ej, słuchaj, skoro e, ten, kawa czarna, to, to americano, to wiesz, jak jest kawa bez wody? Znaczy kawa bez mleka to americano. To...
Afrykano.
Dokładnie. Teraz mamy jedną na kukaracza.
I tak nas nie stać na chili.
Oj, oj, to trudno.
Ty krój mięso i ser, ja idę po patelnię. Dobra, teraz będzie krytyk, co nie?
Nie, teraz będzie chili.
A krytyk nie przyjdzie?
A, czyli jest po prostu... A, czyli to jest po prostu tak dla smaku.
A, czy jeszcze nie umiemy gotować?
Mhm.
Weź to zanieś na ten.
Ale widać, że już, że już chcą. Co wy to chili żrecie jak pojebani?
Pokój się z tymi talerzami, chłopie.
Chill tam. Mam drugi.
Ja mam talerz.
Mam marakas na koniec gry.
Czaisz włożyć marakasa do burrito?
Myślałem, że powiesz włożyć marakasa do dupy. Ale...
Opcjonalnie.
Opcjona! No, running shoes. Ten dzwonek te, też, też niech będzie.
Chcemy. Dobra.
Krytyk dzisiaj.
Yeah. Uh-huh.
Ja ogólnie chciałbym, żeby w Diner Bros dwa jak wyjdzie, nie? To żeby była możliwość zrobienia frytek i dodania do niego tej papryczki chili. Dzięki czemu powstaną frytki chili.
O nie.
A to by było fajne.
O nie.
Surprise, motherfucker.
Krytyk.
Krytyk.
Okej, papryka jest zwykła.
Daj tej bobie też. Ja już zrobię następne dla krytyka.
Okej. Dobra, talerze myć. Aż się klienci palą do jedzenia.
Palimy klientów do jedzenia.
Mniam.
Yeah.
<laughs> O nie.
Kolejny dzwonek. Aha. Okej, to będzie chyba ostatnie.
Daj mu paprykę.
Papryczka chili. Da, nie, pozwol, nie pozwolę żadnemu klientowi. No już dostał. To szybko. Eee, wziąłeś. Kurde! Nie. Najgorzej.